Witam serdecznie w tym filmie. Półka na mąki. Szef kuchni. Na razie mi sku, skupi, skupują pomidory. Tu im jajka nie biorą. Ale wykupili pół jaj. Co tu to zamawiacie? Aha, nie macie, już się robi dla was. Ostroż kruka. Potrzebujecie pszenicy, to mówcie, co chcecie kupić. Kupują pszenicę. Widać te dziady kochane. Co jeszcze chcecie kupić? Może wiadro wody? <laughs> Idę sprzedawać. O! Ten leci jak, jak strzała. Ten co chce. Dziesięć tych, dobra, dobra. Pozdrawiam serdecznie Adama z mojej strony.